Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wychodzę naprzeciw Waszym oczekiwaniom i robię make-up, o który już bardzo długo mnie prosicie. Mój makijaż dzienny. Zazwyczaj zajmuje mi on 7 minut, zobaczymy, jak będzie dzisiaj, bo będzie trochę gadania. Pokażę Wam kilka moich ulubionych produktów. Ja staram się, żeby ten dzienny makijaż był szybki, oszczędny. Bardziej interesuje mnie jakość niż ilość, także co? Zapraszam. Zaczynamy od pielęgnacji. Ja już mam nałożoną taką 10-minutową maseczkę krem pod oczy marki SISLEY Eye Comfort Mask. To jest super produkt, który niweluje opuchliznę. To jest taki krem przeciwzmarszczkowy. Bardzo leciutki, bardzo taki przyjemny. Świetna baza pod większość podkładów, na których pracuję. Koniecznie muszę Wam pokazać jeden z moich ulubionych produktów, bez którego nie wyobrażam sobie makijażu zarówno swojego, jak i moich klientek. To są chusteczki peelingujące z Sephory. Sięgam po nie przed makijażem, przed nałożeniem balsamu, wtedy kiedy mam suche skórki. One mają taką szorstką część, która właśnie bardzo fajnie peelinguje i na tak przygotowane usta możemy nałożyć jakiś balsam nawilżający. Tutaj jest jeden z moich ulubieńców, Elizabeth Arden 8 Hour Cream. Zawsze nakładam balsam na początku. Ten podkład bardzo mnie oczarował. Kupiłam go dla siebie i nie mogę się z nim rozstać. Dlaczego go tak uwielbiam? To jest podkład o aksamitnej konsystencji, który wydobywa naturalne glow. Daje taki promienny, wypoczęty wygląd. Ten podkład sam się blenduje. Ja uwielbiam taki blask, który wypływa z wypielęgnowanej skóry i ten podkład właśnie to serwuje. Jest podkładem bardzo lekkim. Przepięknie pachnie. Kiedy mam mało czasu, nakładam ten podkład po prostu na całą twarz. No ten podkład też świetnie wygląda właśnie w okolicach oczu. I przyciągniemy go też troszeczkę na szyję. To nie jest podkład przeciwstarzeniowy, ale na pewno według mnie jest to podkład, który właśnie wydobywa taką młodzieńczość ze skóry. Jest też zadziwiająco trwały. Nałożę leciutką warstewkę na górną powiekę.
Ja zawsze zaczynam testowanie każdego podkładu od siebie. Patrzę, jak na mojej kapryśnej skórze dany produkt się zachowuje, no i ten zdał wszystkie testy. To jest produkt od Becki. Właściwie jest to korektor rozświetlający, ale tak naprawdę ja traktuję ten produkt jako bazę pod korektor. Wypatrzyłam kiedyś ten produkt u mojej klientki, która uwielbia testować nowości. I zobaczcie, to jest produkt, który ładnie odbija światło. On nie maskuje cieni, ale robi taką skórę nawilżoną, lśniącą. Ja nie lubię, jak jest zbyt pudrowo pod oczami, no bo to zdecydowanie jest efekt postarzający. Natomiast ten produkt wklepany opuszkiem palca robi taką ładną bazę pod pozostałe produkty. Występuje w dwóch odcieniach. Ja mam jaśniejszy, light to medium. To jest fluid korygujący z Hourglass, korektor, produkt, który odświeża make-up. Bardzo mi się on spodobał ze względu na swoją ultra lekką formułę. I ma takie świecące wykończenie. Wiecie, ja jestem już po 40, więc tutaj nie lubię zbytniej pudrowości, a ten produkt bardzo ładnie odbija światło, jest cały czas taki mokry. Ja oczywiście tą strefę będę później delikatnie przypudrowywać. Proszę bardzo. Po i przed, albo odwrotnie, przed i po. Ten produkt też można kłaść na całą twarz do odświeżania make-upu. Ja nałożę sobie odrobinę też na górną powiekę. Dużo wklepywania, trochę patrzenia do góry, żeby skóra się napięła pod okiem. Tutaj bardzo ważne jest, żeby dobrze ten produkt, korektor rozprowadzić. To są takie kamuflaże, mocno skoncentrowane korektory. Ten jest w obiegu, <laughs> nie od dziś, ale jest to produkt bardzo wydajny, muszę powiedzieć. Ja nakładam go na przykład sobie tutaj po bokach oczu, gdzie mam ciemniejszą skórę. W codziennym makijażu też jest ten puder, który wiecie, że uwielbiam, bo pokazuję go prawie w każdym tutorialu i ja nie pudruję mocno twarzy. Właściwie nakładam przede wszystkim puder na strefę T. Gruntuję skórę pod oczami. Możemy sobie przypudrować skórę między brwiami, lekko czoło, nos, bruzdy i brodę. Uwielbiam ten bronzer i rozświetlacz. One się wspaniale nadają do dziennego makijażu ze względu na ich subtelność i taką delikatność.
Nakładam moim ulubionym pędzelkiem, też z London Brush Company. Są takie mięciutkie, często o nie pytacie. Naprawdę super się tymi pędzlami pracuje i też klientki bardzo sobie chwalą ze względu na miękkość. Podkreślam kości policzkowe, boki czoła. Pokażę Wam pędzelek, w którym się po prostu zakochałam. To jest pędzel numer 22 z Ibry. Idealny do rozświetlacza i zobaczcie, jak się nim wspaniale, lekko pracuje. Nie mogę się obejść bez tego. Robię sobie lekkie rozświetlenie. Ten rozświetlacz idealnie nadaje się na co dzień. Widać go, ale nie jest taki ostry, mocny, tylko wygląda bardzo naturalnie. Pogłębię to moje konturowanie. Nowy produkt, ale zachwycił mnie swoim pięknym, chłodnym odcieniem. Damy dosłownie odrobinę. To jest kredka, która pracuje najszybciej, najłatwiej. Ta kredka po prostu błyskawicznie zagęszcza linię włosków. Czesuję sobie produkt do góry, żeby go wygubić. Brwi w mojej twarzy zmieniają bardzo dużo. Ja mam brwi zbyt jasne do nasady włosów, więc one trochę potrzebują, żeby i nadać im objętości i koloru. Żel do brwi z marki Benefit. Cudownie wyprofilowana szczoteczka, taka <laughs> mikroskopijna, ale ona świetnie wyczesuje brwi. Matowy cień Kryolanu, Highlight. Cieniutką warstewkę tego cienia nakładam właściwie na całą powiekę ruchomą. Wracam do zestawu z Charlotte. Chodzi mi tylko o sam zarys. Czas na intensywniejsze kolory. To jest piękny czekoladowy odcień z Chanel. Bardzo blisko rzęs nakładam, tak żeby zaznaczyć zewnętrzne kąciki. To jest kolor Mekong. Jeszcze mocniejszy czekoladowy brąz, podbity takim złotym odcieniem. Maxineczka, mój ulubiony pędzelek do kresek. Jak najbliżej rzęs.
Tusz do rzęs wygląda jak małe dzieło sztuki. Wydłuża, unosi rzęsy, ma taką ekstremalną, mocną czerń. To jest tusz dobry i na dzień, i na wieczór. Bardzo ładnie rzęsy rozczesuje. Ulubiona konturówka Urban Decay. Piękny kolor, taki 90sowy. Kochani, mój makijaż dzienny jest już gotowy. Mniej więcej on zawsze wygląda tak, z małymi modyfikacjami. Tak jak wspominałam wcześniej, zajmuje mi on zazwyczaj 7 minut. To są wszystkie produkty, które widzieliście w tym filmie. To są takie moje ulubione produkty, dzięki którym osiągam właśnie ten look. Gdybym miała szybko scharakteryzować ten make-up, to przede wszystkim podkład, który jest podstawą tego makijażu, plus oczywiście dobrze nawilżona cera, zarysowana brew, kreska robiona cieniem, która wyciąga oko, nadaje mu taki zaznaczony kształt i konturówkowe usta. Zachęcam Was oczywiście do lajkowania, do subskrybowania, do komentowania. Filmy wychodzą raz w miesiącu, zawsze 15 o 19. Może z czasem będzie tego więcej, ale na razie, jeśli chcecie być z treściami na bieżąco, zachęcam Was do obserwowania mojego kanału i zapraszam na kolejny odcinek już za miesiąc.